Cześć, z tej strony Strepax, a dzisiaj nagrałem dla was taki odcinek jak top 3 piosenki z Fortnite'a. Myślę, że wam taki odcinek się spodoba, zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i oczywiście wpiszcie sobie kodzik STREPAX-ty. Jak wpiszesz, to podziel się w komentarzu informacją, że wpisałeś, a przypnę ci serduszko. A już bez przedłużania zapraszam cię już do odcineczka. A pierwszą piosenką to jest muzyka od Aigary, Siorboryba. Moim zdaniem nie jest taka bardzo fajna do posłuchania, często nie jest taka, ale na trzecie miejsce się nadaje.
Sio, sio, siorbo ryba, rybę z wody wyjmiesz dzisiaj. Sio, sio, siorbo ryba, dziś wyleci złota łyba. Sio, sio, siorbo ryba, fulkę wiki są tak dobre. Sio, sio, siorbo ryba, do bamba strzelę wybornie. Sio, sio, siorbo ryba, rybę z wody wyjmiesz dzisiaj. Sio, sio, siorbo ryba, dziś.
A kolejna piosenka to jest od Disco Kebab, Rakietnica, posłuchajcie sami.
Ra, ra, rakietnica pod nogi se strzelę dzisiaj. Ra, ra, rakietnica na rakiecie mam rekina. Ra, ra, rakietnica, dziś bambiki takie dobre. Ra, ra, rakietnica, dziś pod nogi strzelę sobie. Ra, ra, rakietnica pod nogi se strzelę dzisiaj. Ra, ra.
Kolejna piosenka jest od wykonawcy Konopski, Różowe skiny. To już normalnie jest takie kozackie. Normalnie posłuchajcie sami, ale to jest takie kozackie, kozackie. Polecam posłuchać.
Tu jest mi źle, ja przestaję tutaj strzelać. Grafa na minimum, żeby nie przegrywać. Te chmury są jak fioletowa mapa, kolorowa snajpa skinem w naszych składach. Tu jest mi źle, ja przestaję tutaj strzelać.
No i to już koniec. Myślę, że wam taki odcinek się spodobał. Zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i też chciałbym wam powiedzieć, że za 2000 subów tworzę sam piosenkę, też o Fortnite, dlatego dobijam 2000 subów. No i to wszystko, co mam do powiedzenia wam. Na razie.